Tak wyjedzie spokojnie.
Chyba że wyjedzie, no dobra.
Wypadek właśnie jest między Radziejowicami a, a Żabiowolą, w tamtym rejonie, pięćset dwudziesty kilometr.
Ale jakim on
sto dwudziesty, przepraszam.
Kolego, jakim ty jedziesz? Duży, mały?
Bolesława Prusa. Cóż kolego, bo nie doleciało.
Chwila, jak ominąć ten wypadeczek? Może ktoś rzuci w tamtą stronę na Piotrków?
Radziejowice normalnie jedź, Grodziec, Radziejowice i wyjedziesz, ominiesz to.
A jakim ty mobilkiem jedziesz?
Dzięki.
Mobile ogólny, sprawdzam radio, jak mnie słychać.
Kolego, głośno i wyraźnie.
Najważniejszy temat dnia, jak mnie słychać?
Bolesława Prusa. Dobra, dzięki.
No bo tu mam A trzy i teraz y, zaraz będę w prawo tutaj odbijał, tak?
Chwila, ten wypadeczek w Radziejowicach to jest dosyć poważny?
No, no, no. Pytaj się o wypadek, jedź normalnie, zanim dojedziesz, to już posprzątają, tam osobóweczka puknęła w dużego i już tam żadnego poważnego nie ma, znaczy nie ma poważnego, no nikt nie zginął w każdym razie.